Jak realistycznie jem w ciągu dnia. Czy wy widzicie te włosy? Robimy water of the day. Czy na kawałkach. Nie ma bardziej wkurzających istot niż muchy. Kuję ją od 15 minut. Teraz mnie coś weźmie. Mamy taką wodę, bo widziałam, że jest otworzona, a reszta pójdzie z dzbanka filtrowanego. Tak się prezentuje water of the day. Tak się prezentuje nasze śniadanko. Humus paprykowy, kureczki. W poniedziałek idę na paznokcie. Piszcie w komentarzu, jak je zrobić. Jest grzyweczka, jest dupeczka. Ja się po prostu chillusią inspiruję. Ja się wczoraj robię jagodzianki. Patrzcie, jakie one są wielkie. Mamy też kolejną herbatkę. To nic, że jest 30 stopni za oknem. No, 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 no. Herbatka musi być. Idziemy też zaraz zawieźć Zosi, czyli babci. Zobaczcie. Pycha. Zostawiam na później. I już mam <laughs> herbatka. Śliweczki i rosną już. Jest nowy quest w Dress to Impress. Ja jem kluski z wczoraj, bo tamtych nie do końca zjadłam. Wiem trochę rzeczy na Vinted, czyli mi tam w tle cały czas szczeka. Złapałam sobie serek. Zapiekłam sobie warzywka z halloumi. Zaczęłam oglądać K-pop Demon Hunters, bo dosłownie na TikToku wszyscy tym spamują i ja miałam takie, no dobra, ja też mam jakieś FOMO, muszę to obejrzeć.